Nie, to pierwsze, ja dalej nie idę. No i ale... co wam się stanie? Co, no żałuję, nie Ty powiedzie na światło części. jest, nie? Halo! Halo, proszę pilnij mi! Witam państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i witam was na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. W ostatnim miesiącu wbiliśmy ponad 100 tysięcy subskrypcji, co czyni nas najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Jeżeli jeszcze ty nie zasubskrybowałeś kanału, nie dołączyłeś do naszego grona, chcesz razem z nami uczestniczyć w filmach i chcesz oglądać nasze filmy albo oglądasz nasze filmy i po prostu jeszcze tego nie zrobiłeś, to sprawdź, czy taki sam czerwony przycisk, jaki mam tutaj, kliknąłeś tam na dole. Jeżeli nie, no to kliknij. No i co, w dzisiejszym odcinku odwiedzimy. A raczej spędzimy całą noc w opuszczonej fabryce zabawek. Raczej ze złotą rączką, raczej. Z... Będziemy szukać duchów, yo. Razem z szoferem, e, ra, razem ze mną. Szofer jak zawsze próbuje pajacować, ale tu nie wychodzi. Co ja próbuję? E, jestem poważny. Widziałeś jak pajacował? No. Czyli, czyli mój, że będzie dobry pacem? No, będzie. Może to ja pajacował, bo co ty wiesz. No właśnie, pajacował, ja szczur więc stało. Dobra, nieważne, w każdym razie idziemy po Kalinkę do góry, bo ona się już za bardzo rozleniwiła. Tutaj jeszcze fotograf będzie robić zdjęcia. E, duchów, które może tam będą, a może ich nie będzie najprawdopodobniej. Nie będzie, bo ja nie wierzę w takie rzeczy. pewnie też nie wierzycie w takie rzeczy. Ale ja wierzę. Ale jakby były, to jesteśmy zabezpieczeni. Ale on, on wierzy. On ogólnie wierzy w duchy i mówi, że duchy istnieją, ale to, to jest pewnie. Dlaczego wierzysz w duchy? Masz 10 lat? No ale skąd wierzyć nie ma? Ale nawet jakby żyły, to przecież mi Karinka! Ich to ja nie będę ich zabijał kilofem. Karinka! No, nie są... Lecimy! Karina! Ta Karina! Ta, Karina! Grub. O, grub. Ile czekać trzeba na ciebie? Ta, Jedziemy na wyprawę! Na ciebie tylko, Dlaczego ty nie jesteś ubrana nawet? Chcesz do tej fabryki? No tak, no. A wzięliście zapasy? A co my tam jedziemy godziny, na tydzień? Godziny. Ale to bez trzeba, trzeba wziąć jakieś jedzenie. No dobra, no to weź jakieś jedzenie dobra. i lecimy. A co ty robisz? No plecak mam. Ale po co ci plecak w ogóle? Napoje, jedzenie, pomość. Ale my jedziemy na noc tylko! No właśnie, bo trzeba coś zjeść. Ale nie, my jedziemy na noc i od razu wracamy, to jest 120 km stąd, bez przesady. No i, i będziesz teraz zapasy wk wkładać? Zapas z tyłu. Dobra, wszyscy są wkurzeni, nie? Czekamy wszyscy na ciebie. Gdyby nie ja, to by nie mieli co jest. E, cóż, lecimy, lecimy na fabrykę na kolonie, w miejscowe cóż, no przygoda krew. będzie fajna, cieszymy się, bo nie jedzie z nami dredziarz, e, dredziarz leży na chacie, także super, zrobimy sobie ginia? Teraz będziemy tak, robić wycieczkę. Dobra, to zrobimy sobie jeszcze dodatkowo kiełbaski na opuszczonej e, fabryce. Także mam nadzieję, że się, że się cieszycie, a ty nie kradnij. Idź, ja nie kradnij. Wy no, jedziecie? jedziecie z wami czy z nimi? No Z wami. Idziemy tędy. Ja wolę się bezpiecznie. Teraz to pojadę z piątką. Ty? S5. Ty tak. S5? jak? Pojedziesz z nami. No Prowadz? dobra, no to wyjedziecie, ale dawaj kamerę. Jesteś gotowa? Czas zacząć przygodę. A ja wycieczka szkolna. Czujesz się tak samo? Tak, Oczywiście, tak? że tak, ale nigdy nie byłem na zielonej szkole. To będzie mój pierwszy raz. Nigdy nie byłaś? Nie, a ty byłeś? Ja? Byłem. I a co, fajnie było? Zieloną noc, co wy na to? Trzeba, no trzeba. Dobra, się do auta. cieszycie się, że nie jedzie z nami Dredzias? Ja? Tak. Bądź ja spokojnie. Co tutaj z tyłu, jak w jakiejś kliczce. A ty, nie ja z Ja się cieszę, co... ja się jazdę, co... ja się nie ja się cieszę, co... będzie szybciej, będziecie się przyspieszało. Zbyt... Czemu ty nie prowadzisz? No Właśnie nie wiem, co tu się stało, kazanie no mi No do Bo Jaszczyzny jeździ szybciej! Ja nie ogarniam tego. Ale, ja nie ale... jestem luksusowa, ja jestem ja na świecie! Już nigdy ty nie pojadę z nimi, nigdy. Ale to wy jesteście para w końcu, czy nie? Bo ja nie wiem. Ja i wiole, nie wiem. A się tam językkiem tam, weź tam odpadaj! głupi. Może co? Cudownie, cudownie, że nie ma w końcu z nami trydziarza, bo już myślałem, Jej, że saskakuj. będzie. Co jest? Co co, no wycieczka. Ale co ty robisz mi pod auto, wstakujesz? No byłem w lesie na chwilę, no. Otwieraj nie, otwieraj, otwieraj go, to. Nie jedziesz no z nami na wycieczka, jak nie jadę z nami. Idziemy wszyscy razem na wycieczkę, tak? Fajna wycieczka. Mówiłeś, że nie chcesz jechać. Na... No ale zmieniłem zdanie, no i jedziemy, tak? Jak ja zmieniam zdanie, to zmieniam zdanie, Kurde, nie Masz, mogę się chodź, doczekać. Chodź, chodź. No, a wyjdź, wyjdź, wyjdź stąd. A dlaczego ja mam wysiadać? No id, idź stąd, ja to chcę. Co się, ty robisz? Treniaś! Tak... Jak... Soreczka, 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 poczekaj. O, na środku. Gdzie jedziemy na wycieczkę? Jakieś miejsca opuszczone słyszałem dzisiaj, tak? Zostawimy cię tam. Dobra. No co, no jedziemy na wycieczkę, ale miałeś tu nie jechać no, z nami. Na ja się Masz cieszyłem, że... Nie no, tak spokojnie, może... tak cicho. A teraz... Spaku spakowałaś jakieś kanapeczki, może coś nie tam, ten? jakiś piknik, grillek nie dla wszystkich? A nie widzisz, jest za mało miejsca? O jedną osobę jedno no, za dużo? to sobie dzisiaj pojem trochę, nie? A ty na jedzeniu tylko. Szark, <laughs> pasożyt, no, pasożyt zalecimy. jesteś. No dobra, lecę sobie szwabo, Kiedy wchodzę na te bity, to tu krzyczą brawo. jo, ją, lecę dalej tutaj, Mortko. gdy wchodzę na ten bit to jest fakombo, kombo. Ej, no, wiem, yo, yo! lecę sobie, no, sobie dalej, wychodzi. ty Jez, jesteś słaby. Stąd, Mam dla ciebie stąd. tutaj zbały. Co, co wychodzi, Ey, Ale, siada. Siada si Ale co, jak ja sobie zanthašto. tutaj freestyluję? Co mnie tu. No dobra, sam i tak do was dojadę, sobie taksówkę zamówię. Nie, idziesz do nich. Weźcie go, bo my nie mamy siły, nie? No jest to nierówny, Jan. No strasznie. Przynajmniej teraz jest jakiś miękko. Ludzie się patrzą, słuchają. tą papę. Klinkę. Co? Nie Znowu jestem zła, przez niego. Nie płacz. On po prostu tam zostanie, już go nie zabierzemy z powrotem. No nie, no jedziemy prostu... Ale zostanie tam, zostawimy go, nie wróci do domu. Chcecie go to zostawić? No no tak, ja jestem za. Ale to bądź. będzie surwival. Typy skitu, zostawmy grydziarza tam. To będzie dobry pomysł. Nie wiem, co było o tym sądzicie, ale moim zdaniem trzeba go po prostu tam zostawić. Jak już będziemy się zbierać, wszyscy zostawiamy i niech, niech nawet tam, nie wiem, on i tak bo to małpa jest, nie. No ja go lubię ogólnie, on no, jest fajny, ale teraz no, to ty przesadza. Ty nie no, przesadza no, ty teraz. Ty go lubisz, no. Dobra, czas zatankować kureczkę. Co jest? Jego, to przecież go mam go dosyć, Cieka. z nim się nie da tu siedzieć. W mierzi, to Zabieraj go z powrotem kontyrać. tam do siebie. Ale ja go nie biorę. No, musicie go no trzymać. Zimmiałam ja, to gdzie? No ja to, ja to też zostawiamy nie go na stacji. Nie no to, to zostawiajcie nie go na stacji, jeżeli chcecie. Jeżeli chcecie się z nim kłócić, to się kłóćcie. Ja tankuję kurę. Ale ja też z nim nie chcę jechać, nikt z nas nie chce z nim jechać! Ale to ty go wziąłeś, nie Ja go nie wziąłem! O jak nie, to mi pod maskę, nie wziąłem go! Ale po co go brałem? Bierzemy go z powrotem, czy nie? Nie! nie mi go nie chce! Jeszcze, go, albo zostawiamy! Może weźmiemy? Nie! nie to to no to nie, to zostaje z wami! My chyba zabłądziliśmy, nie? Ja nawet nie wiem, gdzie my jedziemy. Gdzie my, my w ogóle jesteśmy? Co Wiolka szukała, zawsze zobacz, Wiolka Ale zobacz, pieprzy. która jest godzina, człowieku? No, już światła nie ma, nic, wszystko nie jest. Nie, no, światło jeszcze jest, dobra, wyłączę to. No zobacz, jeszcze jest jakieś światło, tak? Tylko błądzimy, bezsensownie błądzimy. No, Weź dwojak do tej o, wiol Wiolki. Dwojaka nina do dygnator. tej wielki bo to jest idiotka, no. Ok, ale mi się wydaje, że to jest opuszczona szkoła, bo ja tutaj już byłem. Nie, tu jest opuszczona fabryka. No przecież nawigacja mi tak pokazywała. I dlaczego to teraz coś... Nie, nie wydzieraj to... się już na mnie. Jest o, tutaj jest. Szkoła. Ale ja się w ogóle na ciebie nie wydzieram. Nie, tutaj jak pokazała dylem, mi białka, nawigacja, tu nagrywałem... że tu jest fabryka tak, to i dają. widziałam filmiki po pierwsze na YouTube, więc co ty mi nie no że przecież ludzie tutaj byli. No nie. To może jest jakiś malutki butyczyk szkoły, może jak byłeś. Przecież, ale ty wiesz, że obszar ma dużo. Może tam dalej, przecież tu jest tam Obszar jest. ma dużo. No przecież ja nic nie powiedziałam, ona masz urojenie jakieś na bani. Zabawdź tam jest w ogóle przejście w prawo, tak? To może tam jest trochę dalej. No, tu tam, tam jest wejście do lasu. No, no to może A, tam trochę ale. trzeba dalej pójść. No, to, to... Nie ale, na ale widzisz, tu jest napisane szkoła, masz ale No tu, ale no, to no, tam może to tam to tam być trochę dalej, to no, jesteście aż tacy ułomni. Szkoła by obok fabryki? Z ludźmi pod wpływem maszyny. Szkoła by była na tym samym terenie co fabryka. To byłoby sensu. No to totalnie bez sensu. No dlaczego tutaj jesteś? Jak mamy nie podpływać ci kółnie. tak pokazała. Ma ja tak pokazałam. Perfekcyjna pani domu? Nie, to na paniąki. Perfekcyjna pani ulicy. Pajęczyny. Ale będzie też ten? jak będę szła to tak będę To będziemy odganiać. Tam jest dredziasz. Nie wiem co będzie robić. gada przez telefon czy co. Dobra, lecimy tam. Tylko tu jest tłuszcz, więc musicie uważać, nie? Cicho, wszyscy cicho. Jest wejście. Kto się ładuje jako pierwszy? nigdy tam nie Czyli przygotowani na to Wiolka. To jest niby ta twoja szkoła. No Nie wiem. Ale zmieści się przez tą dziurę jest creepy. On jest większy ode mnie. Jego się zapytajcie. Ja już nie takie dziury penetrowane. no czekaj. Pat, pat, pat. Wiolka próbuje, próbująca wejść do dziury. Ona chyba woli po prostu udostępniać dziurę. Co ona robi? Nic, nic. Źle to wygląda, nie? Trzymaj, się. No, tak. stąd, oh Żebyś ty zaraz stąd nie wyszedł. No to, to, to się. na strzykawy no, ja tam na dole, bo sobie strzykawki dopaki w nogi powrzuć. Ja się trochę ja boję. Karinka, może ty? Ja nie wyjdę tam za żadne skarby. odejdź, i no stąd Nie. Ale no chodź. Nie wejdę tam. Dlaczego? Bo się boję. Ale dlaczego nie? Daj wejdę. mi spokój. No chodź. Ja nie nawiżę horrorów i to jest scena jak z horroru. Ja, tak... ja to. Ja no. poczuję, że tu narki. Nie ma opcji. Nigdy nie wejdę. Ty chodź, nie. Karinka, ja też się boję. Ja cię potrzymam nawet za rękę. Pójdziemy razem. to nie ma opcji. Ale damy razem. Coś tam mówić. No, ok. Karinka, naprawdę. Ktoś tu jest i coś się stanie, to Karinia. zostaniesz sama i ciebie to zabiją. No, no nie wejdę. Chodź, idziemy chcę... razem. No chodź, Karinka, idziemy. Idziemy razem. No jak Idę. Uważaj pod nogi. Ona no, jest naprawdę przerażona. Ale ty się Ale czekaj, niech wejdzie jesteśmy, szybko, to coś ci pokażę, bo byłem już tam. Jesteśmy w i wszystko co najgorsze. Patrz, tu jest materac ogólnie, ktoś tu spał. Pamiętasz skąd że odbieraliśmy wtedy, z tą dziewczyną? Czy jesteś chora na głowę, jakaś Dobra, zupełnie. Czy jak jesteś chora, też jakaś. Z po podobnego. No, z podobnego miejsca. Nie, to było. No, ja to, się czuję, jak to się w domu. <laughs> Karinka, co się stało? Yeah. Karinka. Ale co się stało? No, Karinka, no nie płacz. Zaprawdę się popłakałaś? Nie chcę tutaj Ale czemu się popłakałaś? No, chodź, tytuł się. Czemu, czemu nagrywasz się takie boi? rzeczy? Jak płaczę. A co, Bawi cię to? Bawicie, bawi? Że płacze? Nie. No Natomiast to... się to... w ogóle ten temat. wyłącz tą kamerę! Co? się coś? No nagrywamy, ale tutaj nie ma przejścia w ogóle. Jak nie ma przejścia? Jest przejście. Gdzie jest przejście? To jest przejście? To jest przejście, czy nie? To jest dziura. Jakbyś się doczołgał, to może byś coś znalazł, nie? No, nie. <laughs> Jakbyś się doczołgał. To rury grzebsze. No to co, to, to jest kotłownia, tak? No nie, tego budynku. Nie, to jest A miejsce jak... zbrodni, A gdzie nie. Ale A była kotłownia, to by było przejście. Pokaż te rury tutaj. Co to jest? Co to jest? To, co to są? No nie jest jakieś sposoby takie, takie są. Postępowania pracowników, nieszczęsne wypadki. Się... Tutaj normalnie jakieś skierowania są ludzi. Parę, papiery, to... Gdzie my jesteśmy w ogóle? My jesteśmy w tej fabryce, My jesteśmy w odpowiednim miejscu? To był chyba jakiś szpital. Byliśmy w nieodpowiednie miejsce. Chyba był porze jakiś. Ej, co tam się stało? Co? Nagrywasz? No nagrywam, no. O kurde, co to jest? Co to jest? Oto. Co się dzieje? Parking jakiś był. Grubo, nie? Ogólnie. Wiesz, że ktoś tu może być? Pionek. Jakiś bezdomny czy jakiś nie, psychopata. Piasek. Ty, bez zobacz, jak tam daleko to się ciągnie. O, mówię! To nie chodzi o to, czy coś tu jest. Zobacz, ile tu jest miejsca. To brama garażowa jest. A, to do tiru, bo tu jest rampa. Jak sobie spojrzysz na dół, to jest rampa, żeby tiry mogły sobie tutaj przyjechać i się wyładowywał towar. To magazyn jakiś. Wyski, to była rampa, to no. był magazyn. Musimy znaleźć fabrykę. No Możemy się jeszcze tu ogólnie przejść i tak. iść dalej. Musimy znaleźć fabrykę zabawek. Chciałbyś trupa tak znaleźć? Trupa? No, oparzamy z jakiegoś stadu. Stary, to wygląda jak z jakiegoś outlastu. To Zresztą to normalne schody. Jezu, przestańcie, naprawdę, my jak chodzimy, to nawet nie chodzimy jak gumony. Ale to nie wygląda na takie stare. Ktoś może na kogoś napaść i ork. Ja idę normalnie, szukajmy przygół. Dobra, wynika z tego, że co, że sprzedawali tutaj ziemniaki? No patrz, folia po ziemniakach, Widzisz? I tu jakieś pudełka, paczewka. I patrz, patrz, tak, pudełek Ale my nie szukaliśmy hurtowni warzyw, tylko szukaliśmy fabryki zabawnych. Szukałem fabryki, ale to wielka tak prowadzi, no. Potrzebujemy jakieś pudełka do domu? Ale jest, to jest poważna? poważne? Żartuję sobie, Boże. Ty, to to jest fabryka, nie? To już na pewno była fabryka, tylko nie wiem, do czego to służyło. Wow. Nie wiem jak ktoś wie to nie pisze w komentarzach wyjście na zewnątrz. No to Wychodzimy? No nie wiem, tu jest wyjście na zewnątrz. Musimy znaleźć fabrykę. Patrz. Na Ej, ej, Gredziarz, to coś dla ciebie. Ktoś tu mieszkał. Nikogo tu nie ma dredziasty. Ja wiem, może tu akurat nie, ale gdzieś, gdziekolwiek może ktoś być. A jakie fajne litery. To, litery? to są litery. To tworzy napis. Ja widziałem, tam jest więcej liter. Ej, pokaż! Daj mi tego tego. Redzias, nie demolujemy. I hałasujesz. Czyli przestraszyliśmy i myśleliśmy, że... że stoją auta, nie? A to okazuje się, że to są opuszczone auta. Patrz, tu jest Monster Truck. Monster Truck? No tak. Ty, ale czemu to jest, kurde, opuszczone wszystko? O co chodzi? I tego, co się nie spodziewałem. Ale to nie powinno być opuszczone, nie? Normalnie auta tutaj stoją, to jest popieprzone, nie? I ta fura... Powiem wam, że na części na pewno by się sprzedała, bo nie wszystkie części są zniszczone do tej fury. Także nie wiem dlaczego tu to stoi, koła wydają się spoko, niezniszczone. Po prostu jest po ale dziwne, że to stoi dla lakiernictwo. kierownictwa. Dziwne, mega dziwne. Co to jest? Ja ci... to myślałem, że będzie straszniej, nie boję się. To jest jakaś jakaś stara, kura, patrz jakie ma koła. jakie kółka, widziałeś to? A weźcie to, słuchasz tą No nie, bo tam coś jest na Ale co to jest ta fura? No ale te tak sprawy, no Jakaś Jakoś do renowacji, nie? Ty, ale to, to, to masz 150 lat, nie? Tak nie więcej? 150 lat? No, a nie? A Jakie 150 lat? A ile? Nie, no, 80? Z, z lata 50, mi się wydaje No, no w życiu A ty to jest opuszczone w ogóle, czy nie? A, niech komentarze. Ale, ale będziemy jeszcze gdzieś wchodzić? Co jest? Bo Dobra Ja tu po części przyjadę No stary, pak. Wiesz, tak tak. trochę rozwalona, ale... A nie, w sumie nic nie ma. A tam nie ma drzwi nawet. A dobra, nie ma co kraść. A co, chciałeś coś ukraść? Nie, no chciałem tylko pożyczyć Jezu. do siebie. Eee. Pożyczyć, tak? Teraz to porządny obywatel. O kurde, dinozaur, patrz! Ty, co to ty jest? Co to jest? Ogarniacie, że tu dinozaur jest? Ja siadam mu na garbie, normalnie tak o. Więc ja. więcej ty dinozaur. Ja bada, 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 bada. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Łódki? Ale gdzie oh yeah. my jesteśmy? A, tu głowa słonia jest. Nie, to jest chore miejsce, nie? Ty, ale tego to się nie spodziewałem, że dinozaury znajdziemy. Ja weźmy sobie na ogródek, kiedy? Ja to coś będę nagrywał. Faskowo to wygląda, te dinozaury, nie? Nie spodziewałem się tego. To była ostatnia rzecz, jaką bym się spodziewał tutaj kozek, w tym miejscu. Co? No kozek, ja już na jednego się wspiąłem. Co to Czemu to się rusza? wiem uciekamy! Ucieka! Co za debil Fabryka jest tam dalej Trzeba przejść tym laskiem i jest to tam Ale ja nie ula. idę nigdzie dalej, nie? A czemu fabryka w lesie była w ogóle? Jak, jak to, jak to ma sens? I ona idąca za nawigacją Dlaczego kurde ona nas prowadzi w ogóle? My już tam byliśmy No chodź, jest droga nawet No chodź, patrz budynek nie widzę żadnego budynku. No patrz! No dobra, idź. Nie wież, jak... No dobra, idź Wiolka. A dlaczego mam nie iść? No bo ona jest tępa i kupia I ona Cię źle poprowadzi. Jesteś pewna? Tak! No to są części już tej fabryki. To jest tej fabryki i tam trzeba iść daleko, daleko. No patrz, już masz jedną część. Ach, ale to nie wygląda jak opuszczona fabryka. To bardziej wygląda jak... Z to jest horroru. Tu jest creepy. Wiolka, tu jest creepy. Jesteś pewna, że chcesz iść dalej? To jest piękny budynek nawet. Nie bądź jak oni. Zostawi dalej. Nie, to pierwsze, ja dalej nie idę, nie no idę, Wielka, nie idę nie, dalej. Jak... Nie idę dalej, Wiolka, no. Się wszystko boicie? Zobacz, oni zostali tam, ja już ich nawet nie widzę, ledwo to światło widać. No nie idę dalej. dalej, tam jest nie. ta fabryka, no obiecałeś Mogę do tej fabryki jutro. Mi. Mogę iść jutro. Ale obiecałeś 100 mi. 100 za muszą zostawić, a ja nie, nie idę obiecałeś dalej. obiecałeś mi. Nie idę dalej. Ale obiecałeś mi. No dlaczego... Nie idę dalej, Wielka, nie idę ja... dalej. Ja nie rozumiem, dlaczego wszyscy się to boją? No bo tu wprowadzili nas przez las. Nie mogę normalnie zrobić Co Nie, co wam się stanie, co no że on nie powiedzie najpierw. Światło jest, nie? Gdzie? Tam. Widziałem jakieś światło czerwone. Ja tam nie idę. To świecił czymś. Tam było czerwone światło. Nie idę dalej, no. Bielka, i to pieprze. Nie. Nie, nie idę dalej. 100 tysięcy w górę i ja na może cofnę ale w dzień. Na pewno nie w nocy. No, jesteś no, powalona. No, nie, jestem powalona, ja bardzo lubię takie miejsca, a ty też lubisz. Dlaczego ten Lubię, udajesz? ale nie jesteś taki, ale drewiasz się speniał. Bo teraz idziesz za tłumem, no i tyle. Nie, dredziarz się speniał. Chodź! Nie! Co ty robisz? Dobra, idę sama. No, no nie idziesz. Z tobą. Jak ty idziesz sama? Ty, E! Redzia, co ty? Co jest Wiolka? Nie idę! Ja się cofam! Ja się cofam, Wiolka, nie ja to pieprzę! No, no to... I zostawiłeś ją, tak? Ziewiam, są. Gdzie poszła? Ale no poszła do lepsi? ona normalna jest? Sama sama do lasu? Zostawiłeś ją ja jej zostawiłem jej sama posła. Ja, ja jej nie nienawidzę, nie lubię jej, ale żeby zostawić dziewczynę samą poszujemy. w lesie? Nie zostawiłem jej sama posła. Jak Dobra. mogła sama pójść? Nie jak można sama do, do lasu? Do, dzielisz, do lasu do z z sama. Ona do ale lasu. No to nagranie? Ale ty poszłeś z nią. No i z ja powiedziałem, że nie cofam, ona nie chciała się cofnąć. Co ty w ogóle z nią poszłeś tam? Posedłeś, analfabeto. No Dobra, no bo jestem trochę kurde speniany, idziemy stąd. No nie, ja, tu wielkie musimy poczekać, ale hmm. no powaliło was? Ja. Ona da, daleko, Stary, daleko. No nie to wiem jest? gdzie poszła. Ja z tego strachu już nie wiem co mówię, to jest Nie chore. wiem gdzie poszła, skąd mam wiedzieć? Stary, ja chcę do to domu już wracać, to jest chory gdzie my jesteśmy. Nie wiem, no. Dobra, problem jest taki, że... Jesteś jak... chory człowieku, nie ma, że, że, że nie ma jednej biologii. osoby. No, a gdzie jest Karina? Poszedłeś nie, od niej, A Że co? Poszła do auta. Jak poszła do auta, poszła... No, poszła się do... no Poszła do auta. A no, no, to samo ją puściła? Ty poszedłeś od, od Wielki. Wzięła łom i poszła do auta, powiedziała, że sobie prani, poszłam, nie chciała, żeby co? ktoś z nią szedł. Wielka dzwoni. Halo! No. No, proszę, pomóż mi. No, co się no, stało? Nie to jest tragedia no, jakaś w ogóle, Ciiło. co ty zrobiłeś? Co się odwaliło? Co, Telefon się rozłączył. Ej, czekaj, ja do niej zadzwonię, mam do niej numer. Zadzwoń do niej. Halo! Ale gdzie ty jesteś? Nie wiem, Taka cwaniara. Czemu ty sama tam zostałaś? Było nie chojrakować, tam nie leś sam. No właśnie. Cwaniara teraz kurde dobra, płacze. No dobra, ale nie. ma tarka no no, jest no, to, to, to twoja wina. Bo chciałeś film nagrać i poszedłeś z nią. więcej będziesz wiedział gdzie ona jest, nie? No to po prostu idźmy tam. No próbujemy coś wymyślić? Dobra. No i płacze, no i prost, no, prost, krzyki, prosto, w krzyki cała tam, wiolka tam, no. Dobra, idziemy wiola po ciebie. No i teraz wyje jak chcesz. Dobra, idziemy. No tam do lasu, na gdzie? Myślałem, że nie trzeba będzie. Myśl, na do niej nie krzyczy. No, ona, weź zadzwoń to nie? do Nie, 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 czas. czas. nie, No nie, nie, możemy jej słuchać. nie, nie, w ogóle cokolwiek? No, nie, słychać jej. Gdzie ona jest? nie, nie, Cicho, cicho. Co? Słyszeliście? No. Co nie, nie, W Tamtą stronę. Ale to Mogę... zostawić nie, no nie, nie no. zostawię, bo to jest członek ekipy i no nie, nie no. możemy jej zostawić. Ale... ale słuchaj, jak było kurde nawet no strasznie, to teraz jest jakaś tragedia, rozumiesz? Nie ma jej ogóle... Ale gdzie my kipy. jesteśmy w ogóle? Wiecie gdzie jesteśmy? Na mapie w ogóle nie ma zasięgu tutaj. No. Tam fabryka, fabryka. Stąd, czy co robimy? No. no musimy może ją jakoś no znaleźć, no bo to nie może tak być. Jak nie idzie ty dalej? dalej? W sumie Powiem Ci szczerze, tak, to są twoje pomysły, twoje filmy, twoje kurde gadanie, twoje I to nakręcenie filmu. Ty ją zostawiłeś, ty ją zostawiłeś. Ja, ja, ja stąd zostawić. wychodzę. E, nie no bez kitu, ja chyba też nie. Nie, nie żeby coś, ale wiesz co, Ej, jak ty chcesz szukać, dziwne. to to jest chore, to właśnie, a może nie? zobaczymy, czy ona przechodzi, czy zobaczymy, co jest. Nie, do auta. nie ja idę ja szukać ją do lasu. Się ja się nie cykam. Z... Ja też się nie, nie cykam, ale stąd idę po prostu. Nie czuję się w obowiązku w ogóle tu zostawiać i szukać. Jest członkiem ekipy, że musimy jej szukać. No ale widzisz, co ty robisz w ogóle? No nie, nie pluję ci na mordę, zostajesz z nim tytuł? i ją szukasz, kamuś, bo to twoja, dzisiaj to ty zawiniłeś. Tak. mogę się jej nie zostawić. Tak. Ja stąd idę, nie? Ale powinniście ze mną zostać i razem szukać, to jest wasza koleżanka. No, szukać. Koleżanka, będziemy, szukać no, ale no, ale koleżanka. będziemy, będziemy po drodze po, powrocie. To jest wasza koleżanka, no jak Człowieku, ja mam tak obstranę, Gacie, że nie, nie wyrobię tu więcej. To jest oczywiście. Ja mogę pomóc co tam i tam. Stary, ja się nie, nie boję, ja po prostu stąd idę, bo nie czuję się w obowiązku, po prostu. Nie, sam Zabraknie, Będziesz się pogacza. teraz przed widzami, tu mam. Dobra, o, Trzeba ją znaleźć, no naprawdę. Ja się nie z nami? tak? Tak, ja musimy ją ja znaleźć. Musisz, Kilofer, to się ale się ale już na trzy grupy. Dobra, ale musimy ją znaleźć, nie zostawimy jej. Jole! Nie wiem, jak wy, ale ja mam rozładowany telefon. Ja też, bo świeciłem tą latarką już się rozładował. Mój jeszcze Dobra. działa, ale nie mam zasięgu. Ja w ogóle nie No w sumie jesteśmy w lesie, nie? Daleko z miasta jesteśmy. Jak my teraz wrócimy w ogóle? A my w ogóle wrócimy? Dobra, Szukamy je, ja sami się zgubimy zaraz. Nie, chodźcie tędy, tutaj gdzieś musimy znaleźć drogę. I wyjdziemy z tego lasu, bo jak je zgubimy, to już będzie po No, może pójdziemy, po prostu naładujemy no, telefony i. No a co, no, co? zrobisz jak no, na naprawdę... Ale, się ale się cofnąć, jak się ale... wszyscy zgubimy, to nic nikogo. No, dobra, tak, możemy już się cofnąć, ale bez, bez jaj, no co, wiolkę kurde zostawimy? No ale jak sami się zgubimy, to jej nie pomożemy. Już przestań nagrywać, bo masz 10% kamery i nie wrócimy stąd nawet, nie będziemy no, właśnie. właśnie, naładujemy światło. telefony i ją poszukamy. Co, wracamy? No musimy no. wrócić. Po drodze będziemy no musimy, na... no bo co? No, ale to. ale coraz Ale zaraz musimy podładować telefony, no jak ty to chcesz sobie wyobrażasz, no co? Żeż sami no Nie jej, zostawimy, nie zostawimy, ale wrócimy, ładujesz najwyżej w samochodzie telefon. No, naładujemy każdy trochę telefon w aucie i wrócimy. Ale nie ma ładowarki w aucie, będziemy musieli jechać do domu. I co zostawi się tutaj na noc? No nie wiem, no a co, jak inaczej? Ty jesteś niepoważny chyba. Co a ja chcesz to zrobić? A masz kabel? No to trudno, po ciemku będziemy ją szukać, nie zostawimy jej tutaj. Przecież. No to co, mówisz twój, że idziemy do auta, to po co idziemy no, do tego no auta? No żeby naładować no telefon, żeby No ale nie, nie mamy posiadamy. ładowarki! No może jednak jest gdzieś skupu. Nie ma! Na pewno? Na pewno. No to nie wiem, może ktoś ma inny. Kabel. Się sobie nie pisze, wiem. Nie? Moim zdaniem to jest głupi pomysł, że ty jesteś po prostu obstrałeś i się przyznaj, że się obstrałeś. No nie, co ty, ja nie, nie, nie zostawię Ty też dałeś. się obstrałeś już. To ty się ja obstrałeś, się zobacz jak, jak się obstrałeś. Jak się obstrałem? No ale zaraz my się zgubimy, no co? No to, to co to, za jaki to będzie No Dobrze, sposób? wracajmy, ale musimy wrócić, może przy aucie po prostu stoją. Sprawdźmy to. No, jak? no nie wiem, może... Może po prostu się znalazłeś ty nie masz zasięgu, więc nawet nie mamy, jak się z nami skontaktować. Dobra, ale... ale myślę, że to będzie najrozsądniejsze, tak. Każdy mniej więcej Tędy. wiedział jak... Dobra, wrócić. ja wyłączam kamerę, bo mam 19-18%. 9% kamery, kto się zwalczy? Ty patrz, napali no się normalnie auto. No dobra, no tam, cioty. Co tam, To jest nienormalne. Patrzcie, kogo tak. mamy. <laughs> a co ja robisz? Co? My cię szukamy tyle czasu w lesie? Przepraszam. A to jest żenuła. Ale jak to, co, to, jaka to, żenuła? Fajnie? Fajnie? Jak to się, się mówiło? It's, it's a prank, Przepraszam. It's Przepraszam. It's Ja się no nie mogłam... Nie nie no, ja nikomu śmierci nie życzę ogólnie, nie? Ale twoja mina mówiła sama za siebie. Trzy godziny szukaliśmy. Powiedziałeś, że chcesz w ale tym filmie jakiejś, to? jakiejś grozy. No, to... w jest... no sam chciałeś, narzekałeś! Oj, no w sumie to tu tak niestrasznie, niestrasznie, no to wszystko co było opatentowane. Chciałeś strasznie? Ogólnie chciałeś. Nie, nie potrzebowałeś nie tego. No, tego. Ale dziękuję. No, czas ale no, dziękuję nie. po prostu, że się nam przejdzie. No, no, ale jak zostawił cię, cię, rozumiesz to? No i dobrze mu tak. Na początku wtedy. No tak! Ale szukaliśmy was! godziny Nie no, ja wszystko opatentowałem. Wracamy wezy, nie? Ja mam w dupę, ja tak. Tak. Ale, No Tak, wracamy do domu. Ale będzie śmieszne, jak się fajnie. Oni z buta wrócą. Weczka z siebie, weczka śmiechu. Ale nie wyka. Ale nie to było. Oni to zostawiłeś. jest śmieszne. Ogólnie tak. Żałosny jesteś. żartów już nie można robić. No właśnie, jesteś kurde. Ile rady widzisz? Szukamy wats po lecie w ciągu dnia. Ale dziękuję, że się numerze przejąłeś. Ale szkoda, że mnie tam zostawiłeś na początku. Ale dziękuję, że wnosiłeś. Niewinny żart. Musiałam ci zrobić żartę, przepraszam bardzo. Niewinna to błotę. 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 Nie, to jest Wiola. Proste, to są podludzie, podludzie. Nie, nie? nie, no przepraszam, po prostu nie chciałam, za... chciałam trochę dramaturgii tu wprowadzić. trzy godziny, trzy godziny Jastur, wszyscy szukali, no, nie, Oni mieli to inaczej, ale trochę ci, ci, oni trochę przesadzili, bo nie miało to tyle ci, trwać, po chwili mieliśmy. Ale co, oprócz mnie, Jastura i jego, kto nie wiedział? Tylko my nie wiedzieliśmy, tak? No tak. I się dogadaliście, tak? No tak, wszyscy, no. Ja zadzwoniłam do Oscara, no i... I widzą, widzą proszę. jeszcze? Po w gacie i wrócili, a ona po prostu... Nie, nie, nie. Ona chodziła kąskrywała. Nie, nie. Oni wiedzieli, dziewczyny też wiedziały. Wielbiam cię wkręcać. Wondżej się, no i tyle. Nie, bo no. po prostu wierbiam się wkręcać. Po prostuнула, bo wkręcać. My ich szukaliśmy tyle. Chyba i to był bo... dobry wkręt, po prostu. Nie, bo, przyznaj. bo jechali, uliśmy. to, bo ty nie. też byś tak zdrowo. Oni mieli byśmy u was w dupie, to Było, byśmy w ciebie A. byśmy tam zostawili wilka. Ale to to ja ci, ale ja nie jak ja się czuję. Jestem na ciebie I tyle. I mam w dupie, to jest po prostu to co oni zrobili, to jest zwykłe hamstwo. Trzy godziny szukaliśmy i w lesie po omacku. Naprawdę jest nam zimno, jesteśmy przemęczeni. E, to jest trzy godziny szukania, to jest żenujący prank. E, ja rozumiem, że jakby sobie zrobili normalnego pranka, tylko że my też się baliśmy i też przez długi czas po prostu ich szukaliśmy. Także e, uważam ten film, no po prostu wkurzyli mnie, tak? Nie wiem, czy przyznacie mi rację. Jaszczur też jest wkurzony, fotograf też jest wkurzony. Trzy e, godziny szukania kogoś po omacku, po ciemnym lesie e, to nie jest w ogóle odpowiedni prank. Moim zdaniem, tak? Bo naprawdę jesteśmy zmarznięci i, no i jest słabo. Słabe zachowanie z ich strony, tak? To, to, jest, to jest moje zdanie, że, że zachowanie jest bardzo słabe. Dobra, e, jeżeli dotrwaliście do końca filmu jest taki sam czerwony przycisk tam na dole i cóż... Jedziecie czy co? Nie wiem. Chodźcie, no jedźcie tutaj. No, także. Także do zobaczenia.